Przy ulicy Stawiska trwają prace związane z budową pierwszego w Gorlicach miasteczka ruchu drogowego. Powstający obiekt będzie służyć do nauki zasad ruchu drogowego, przeprowadzania konkursów z zakresu bezpieczeństwa ruchu drogowego oraz egzaminów na kartę rowerową. Poprzez zabawę dzieci i młodzież zostaną przygotowane do umiejętnego poruszania się po drogach publicznych. Miasteczko rowerowe w tej lokalizacji zostało wcześniej wskazane w ramach wspólnej inicjatywy zarządów osiedli numer trzy i jedenaście wpisanej do budżetu obywatelskiego na rok dwa tysiące osiemnasty. Miasto Gorlice poszerzyło zgłoszoną koncepcję tak, by stworzyć kompleksowy i funkcjonalny obiekt. Powstające miasteczko ruchu drogowego będzie ogólnodostępne, oświetlone i objęte systemem monitoringu. Na inwestycje pozyskaliśmy dofinansowanie w kwocie dwieście tysięcy złotych i jest ono realizowane przy wsparciu Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Nowym Sączu.